Cześć, słuchajcie, jakoś tak na dniach, wczoraj, przedwczoraj, kiedy to nagrywam, walnęła informacja, że Sławomir Mentzen będzie kandydatem, a jakże Konfederacji na prezydenta. I co prawda już Konfederacja nie jest związana z Korwinem-Mikke, bo go tam po prostu wypieprzyli na zbity pysk z jego własnej partii, czyli tam z Nowej Nadziei, czy jakoś tak to się tam nazywało, bo tam w Konfederacji to są trzy partie, no nieważne, pewnie Korwin założy tam którąś setną swoją partię i znowu będzie jej największym, że tak powiem, kołem zamachowym, a jednocześnie największym hamulcowym. Marcin Kącki. Chłopcy idą po Polskę. Taka książka, audiobook też jest i tam możecie sobie przeczytać o właśnie konfederatach i nie tylko, no w każdym razie o całym środowisku korwinistów. Z niego, przypominam, wywodzi się Mentzen, o takiej filozofii Rand i tak dalej. To też się można zdziwić, o co tam właściwie chodzi i ile tam jest tej ideowości. Można powiedzieć, że tak jak szczypta soli dosłownie. Natomiast też ciekawe ma powiedzenie sam Korwin, że darwinizm cofa się przed rodziną. Co to znaczy, to po prostu sięgnijcie po tę książkę. Naprawdę, naprawdę warto. A co do samego Mentzena, to jest chyba polityk, który nawet nie ukrywa na swoich spotkaniach, że spożywa alkohol. Przypominam, że to pan Sławomir Mentzen wymyślił taki marketingowy chwyt, który zresztą <laughs> chyba okazał się dobry, bo to tylko może być dobry w Polsce, że będzie robił stand-up. Nie wiem dlaczego stand-up, bo to się zaczynało z tego co wiem stand-upem. Piwo z Mentzenem, czyli można było się napić z Mentzenem, a przy okazji podpity Mentzen już chyba albo w trakcie swoich politycznych wystąpień wychodził i mówił, dlaczego warto głosować na Konfederację. No geniusz, tylko że gdyby był komikiem, to by wszystko było w porządku, tylko że on w ten sposób kandydował do Sejmu. Czyli chciał nam powiedzieć, słuchajcie, lubię sobie wypić, piję także w trakcie swoich przemówień, a dla was będę pisał jako poseł ustawy. I wiecie co? I udało mu się wejść do Sejmu. Normalnie geniusz. Sam Mentzen to może by jeszcze dał rady, jakby mu dobrać jakieś dobre towarzystwo. Ale przypominam, że pan Mentzen jakby ewentualnie został prezydentem, co wolałbym, żeby nie nastąpiło, to dobierze sobie do swojej kancelarii swoich niezbyt ogarniętych politycznie i nie tylko kolegów. Więc to już w ogóle będzie tragedia. Ja tylko przypomnę, że zapewne podpici jak sam Mentzen, bardzo mądrzy wyborcy Konfederacji, tolerancyjni, krzyczeli właśnie w roku wyborczym do pana Petru, który był zaproszony na scenę przez pana Mentzena: wypierdalaj. To taka wysoka kultura osobista tych ludzi. I oni zapewne pójdą zagłosować na Mentzena, więc wam to mówię, żebyście już na niego głosować nie musieli. A teraz zapraszam was na właściwy materiał, który bardzo mało stracił na aktualności od czasu, kiedy go nagrałem. A jak komuś się moja opinia nie podoba na temat pana Mentzena, to oczywiście może to napisać. Natomiast pamiętajcie, że ja jestem tutaj u siebie na kanale i obiektywny być nie muszę. Ja bym po prostu wolał mieć prezydenta, który nie będzie promował się hasłem piwo z Mentzenem i wychodził i przemawiał do ludzi po alkoholu, bo już taki prezydent był, ale przynajmniej on się nie chwalił w czasie kampanii wyborczej, że tam wiecie, piwko i tak dalej, i stand-up. Pan Mentzen jak chce, to niech sobie będzie tiktokerem i wiecie, stand-uperem, okej. Niestety już politykiem jest, ale prezydentem naprawdę być już nie musi. Także zapraszam na właściwy materiał. Mam nadzieję, że ktoś się przynajmniej uśmiechnie.
Karol, nad czym się tak zastanawiasz?
Nad Mentzenem.
Czemu?
Kościół robi prawybory. Ludzie płacą po 20 zł, wybierają jego brata na jedynkę w Toruniu. Po czym jego brat rezygnuje, a on nie oddaje im 20 zł i wybiera sobie samemu Przemysława Wiplera, dawnego polityka PiSu, zamieszanego w różnego rodzaju afery. Później bierze sobie Siarkowską, która była w PiSie, także na swoje listy. Dawniej krytykowali Banasia, że jest skorumpowany i powinien być rozliczony. Teraz bierze jego syna na listy, o jego synu nic nie wiemy, nie wiemy jakie ma poglądy, a z jego ojcem robi sobie konferencję. Nie wiem, co jeszcze on ma zrobić, żeby ludzie zmądrzeli.
Przede wszystkim widzieliście materiał, który nie jest mój i twórcom tego materiału chciałem serdecznie pogratulować, dlatego że no, może nie było to bardzo trudne, żeby to znaleźć, ale jednak trochę trzeba pogrzebać, ładnie to złożyć i super wyszło. Partia Konfederacja ma być taką partią, wiecie, antysystemową. Sławomir Mentzen mówi, że często, że wywrócimy im ten stolik i tak dalej, a tymczasem widać, że ludziom o mentalności PiSu z takimi ludźmi bardzo szybko potrafi się dogadać, nawet jeżeli ci ludzie na PiS się obrazili i z PiSu wyszli. Co prawda nie dziwi mnie, że za swojego brata wystawił pana Wiplera, dlatego że no kto kojarzy brata Sławomira Mentzena? Do niedawna nie wiedziałem, że Sławomir Mentzen ma brata. Gdzieś tam jakieś afery były. Mówiło się o tym na kanale Jan Piński, było to powiedziane, że jest szantażowany przez PiS Sławomir Mentzen w związku z działalnością swojego brata, jakimiś tam lokalami hazardowymi i tak dalej, ale w to się nie zagłębiałem. Być może, że to ktoś mu tam po prostu przyczepił taką łatkę, chociaż nie wydaje mi się, żeby pan Jan Piński pozwolił sobie na coś takiego, żeby powiedział niesprawdzone informacje. No w każdym razie był podobno Sławomir Mentzen szantażowany, co zresztą sam często wyśmiewał na swoich social mediach, tak?
Mój brat złamał rękę. Coś z nią złego zrobił. Moja babcia wzięła go do jakiejś wiejskiej baby. Baba wzięła tą rękę mojego brata, coś tam ponaciskała i ręka zaczęła działać. Jestem głęboko przekonany, że gdyby pozwolić leczyć ludzi każdemu, a nie tylko komuś, kto poszedł na uniwersytet, to wielu ludzi byłoby zdrowych, którzy tak zdrowymi
Panie Mentzen, dlaczego pozwolić czy nie pozwolić? Przecież można iść sobie do kowala wyrwać zęby, a kto komu zabroni? Wolno, tylko ludzie raczej dokonują takich wyborów, że wolą lekarzy dyplomowanych i ja to rozumiem. Bardzo proszę, gdyby pan to oglądał, to od razu namiar na tą babę, bo może ponaciska mi nogi i coś mi się poprawi. Jak mi ponaciska nogi, to będę chodził bez pomocy kół i nie będę musiał też wózka użyć. A tak zupełnie serio, to czy wy to słyszeliście? Mam nadzieję, że to jest jakiś deepfake i za parę dni się dowiemy, że ktoś po prostu wkręcił Sławomira Mentzena i że on tego nie powiedział. Przypominam, że ten człowiek ma tytuł doktora, więc raczej takich pierdół opowiadać nie powinien. No ale wiecie, jak ktoś lubi być taki antysystemowy, to może po prostu powinien, zamiast iść do lekarza, to co tam, jebać system. Możemy iść do kowala, do baby, czy nie wiem, leczyć się u szamana jakiegoś internetowego. Taki fajnie ten Mentzen, taki antysystemowy. No, być może teraz ktoś z was się zastanowi, czy na niego głosować, czy nie. Ja bym się zastanowił. Zależy, co kto lubi, a do tego dochodzi jeszcze w pakiecie pan Kościół Szkoła Strzelnica, czyli pan Braun, albo pan Korwin-Mikke, który mówi, że on to by chciał, żeby u lekarza było jak u weterynarza i tylko prywatnie i że to wzmocni rodziny, ponieważ jeżeli starsi będą zapożyczać się u młodszych, to to na pewno rodzinę wzmocni. Nie wiem, czy ma świadomość tego, ile jest konfliktów rodzinnych z powodu tego, że ktoś pożyczył pieniądze, nie oddał. No ale to jest Konfederacja. Konfederacja to stan umysłu. Wydaje mi się, że teraz już tylko naiwni będą wierzyć w te zapewnienia pana Mentzena, że oni nie pójdą z PiS-em w koalicji, jeżeli zaszłaby taka potrzeba. Dlatego, że widzimy, że bardzo ładnie dogaduje się pan Mentzen z byłymi działaczami PiS-u czy prawicy szeroko pojętej, zjednoczonej, bo dla mnie to jeden wielki PiS. A tak poza tym wydaje mi się, że antysystemowy to on już był. Już tutaj nawet nie chcę wrzucać wypowiedzi o piątce Konfederacji, chociaż może w przyszłości do tego w jakimś szorcie nawiążę albo w dłuższym materiale, bo tam Sławomir Mentzen dokładnie mówi, jakie są postulaty Konfederacji światopoglądowo, nawet jeżeli teraz się gdzieś tam zarzeka, że przecież oni z Unii to nie chcą wyjść i robi jakieś takie erystyczne uniki, to powiem wam tylko, że w Konfederacji jest pan Korwin-Mikke, który mówi wyraźnie, że z Unii to owszem nie będziemy wychodzić, zrobimy tak, żeby nas wyrzucili. To tyle. Cześć, trzymajcie się i do następnego.